Już od wieków ludzie dążą do piękna. Chcemy mieć szczupłą sylwetkę, nieskazitelną cerę i być na czasie z modą. Na rzecz atrakcyjności zrobimy dosłownie wszystko, od chowania cojones w ciasnych spodniach, potocznie zwanych rurkami, po operacje plastyczne. Ale jak atrakcyjność wpływa na rzeczywistość, w której żyjemy? W tym celu przeprowadzono wiele eksperymentów, które to wielokrotnie obalały popularny mit, że to jedynie mężczyźni zwracają głównie uwagę na atrakcyjność fizyczną swoich partnerek. W jednym z badań Karen Dion pokazywała studentom zdjęcia osób płci przeciwnej. Fotografie zostały podzielone tak, aby różniły się pod względem atrakcyjności. Na osobę atrakcyjną, przeciętną i nieatrakcyjną. Uczestników poproszono o przypisanie im przypuszczalnych cech charakteru, a także o określenie ich przyszłego szczęścia. Co się okazało? Okazało się, że osobom atrakcyjnym przypisano znacznie więcej cech pozytywnych i dawano lepsze prognozy na przyszłość. Wniosek ten był prawdziwy zarówno wtedy, kiedy mężczyzna oceniał mężczyznę lub kobietę, a kobieta kobietę lub mężczyznę. Wyniki tych badań jasno wskazują, że atrakcyjność fizyczna tworzy silny stereotyp. Stereotyp polegający na przeświadczeniu, że pozytywne cechy idą w parze z urodą. A skoro mowa o stereotypach, to warto przytoczyć rolę samospełniającego się proroctwa. Pod wpływem stereotypów ludzie mają określone oczekiwania dotyczące innej osoby, co wpływa na ich postępowanie względem niej, a to z kolei powoduje, że ta zachowuje się w sposób zgodny z ich oczekiwaniami. W eksperymencie, którego autorami byli ci ludzie, efekt ten bardzo mocno rzucił się w oczy. Grupie studentów przekazano zdjęcia kobiet, z którymi mieli przeprowadzić rozmowę telefoniczną. Fotografia miała wzbudzić stereotyp, że to, co jest piękne, jest i dobre. Zdjęcia, które otrzymali studenci, nie były w rzeczywistości zdjęciami kobiet, z którymi rozmawiali. Czy to, w co uwierzyli, stworzyło jakąś rzeczywistość? No jasne. Studenci, którzy wierzyli, że rozmawiają z kobietą atrakcyjną, odpowiadali w sposób łagodny, bardziej akceptowalny społecznie, niż studenci, którzy sądzili, że rozmawiają z kobietą nieatrakcyjną. To jednak nie wszystko. Zachowanie studentów wpłynęło na sposób prowadzenia rozmowy przez kobiety. Bowiem niezależni obserwatorzy, również nie wiedzący, jak wyglądają kobiety, wysłuchawszy nagrania tylko tej części rozmowy, którą one prowadziły, ocenili te, które rozmawiały z partnerami zakładającymi, że są one atrakcyjne, jako bardziej inteligentne, budzące większe zaufanie. Eksperyment powtórzono następnie z tą różnicą, że odwrócono role, a wyniki były te same. Te i wiele innych badań, jak i rzeczywistość sugerują, że ludzie atrakcyjni fizycznie mogą myśleć o sobie jako o osobach inteligentnych, dobrych bądź miłych, ponieważ są konsekwentnie traktowani w ten sposób. I odwrotnie, ludzie mniej atrakcyjni mogą zacząć traktować siebie jako gorszych czy nielubianych, ponieważ są ciągle tak odbierani. Niestety nie jesteśmy uczeni w obowiązkowej edukacji tego, jak działa nasza psychika, dlatego takie stereotypy jak ten determinują jakość życia większości z nas, a przez ludzi, którzy mają taką wiedzę, wiedzą, jak działa tłum, wykorzystywana w reklamach i w perswazji. Jeżeli Ci się spodobało, to wiesz, co robić.